Drzemka w wojnie, która nigdy nie śpi. Chiny i U S A na chwilę udają przyjaciół, a świat, jak zwykle, płaci za teatr. Obniżka ceł, szybka euforia na rynkach, prognozy w górę, uśmiechy w garniturach, a banki inwestycyjne zacierają ręce. Przez chwilę wygląda to jak przełom, ale wystarczy spojrzeć głębiej. Chińska gospodarka nadal chwieje się na nogach. Sektor nieruchomości to pole minowe, lokalne rządy toną w długach, a popyt wewnętrzny słabnie. A mimo to zakłada się, że w trzy miesiące wszystko odbije? To żarty? W tym czasie firmy mają przyspieszyć eksport, jakby to był sprint, a nie maraton. Stany Zjednoczone korzystają z okazji, by sprawdzić, ile Chiny jeszcze mogą z siebie wycisnąć. Ale przecież nikt tu nie gra w otwarte karty. To cisza, cisza przed burzą.